Serdecznie witam wszystkich Państwa na dzisiejszym święcie pszczelarstwa, pszczół w Tucholi. trzydziesty dziewiąty festiwal, a przez prezesa Kujawsko-Pomorskiego nazwany Dożynkami Pszczelarskimi, po raz pierwszy jest w Tucholi. Zatem poczytujemy sobie za zaszczyt, nie tylko jako organizatorzy, ale przede wszystkim też, myślę, mieszkańcy terenu całego powiatu tucholskiego, że możemy Państwa ugościć i pokazać nasz teren tak bardzo przyjazny wszystkim działaniom ekologicznym. Wszakże pszczoły to zorganizowana społeczność, która czyni wiele dobrego poprzez pożytek, który z naszych pól, łąk, lasów przynosi do ula, do uli, a mieszkańcy, pszczelarze i pszczelarki potrafią to wykorzystać, dając nam to w postaci miodów, innych specyfików, które są ważne w życiu każdego człowieka. Doniosłe to święto ma znaczenie w życiu naszej społeczności, nie tylko mieszkańców Kujawsko-Pomorskiego, mieszkańców powiatu tucholskiego. Niech świadczy fakt, że trzydziesty dziewiąty festiwal, czy trzydzieste dziewiąte Dożynki Pszczelarskie, jak powiedziałem, pierwszy raz goszczące w powiecie tucholskim, w Tucholi, zostały objęte patronatem marszałka województwa kujawsko-pomorskiego, pana Piotra Całbeckiego i marszałka województwa pomorskiego, pana Mieczysława Struga, za co serdecznie dziękujemy, bo jest to też doniosłe wydarzenie w życiu społeczności w naszych regionach.